Dzień dobry. Ktoś z Was pytał, jaka jest średnica tłoka, jaka jest średnica sworznia. Sworzeń ma około dwudziestu milimetrów, dziewiętnaście tam z kawałeczkiem, a sam tłok, patrzcie, teraz się tutaj nie chce wyostrzyć, ale ma osiemdziesiąt przecinek dziewięćdziesiąt osiem setnych. Tak wygląda po myciu. Został mi jeszcze jeden do umycia i będę mógł zabrać się za blok. To nie jest naprawa główna. Powtarzam to po raz kolejny. Stare tłoki, nowe pierścienie, nowe panewki na korby. Może tylko górne, może tylko dolne. Komuś to nie pasuje, niech sobie sam robi remonty i sam sobie decyduje, które panewki będzie wymieniał, a które nie.